Witam Państwa na moim kanale. Dzisiejszy tytuł dzisiejszego filmiku absolutnie nic nie mówi. Robert Bernatowicz, Miriam Hrušková i budzik. Co zapewne wpisuje się w trendy tytułowania przekazów, które ostatnio trafiają do Państwa. Chodzi o to, żeby nie było wiadomo, o co chodzi. Nie wiem dlaczego mam taką teorię, że może to ma jakiś związek z tym, że ktoś nie chce, żeby Państwo pewną wiedzę zdobyli. Zanim znajdziemy coś ciekawego, interesującego, musimy przejść przez cały ten chłam opowieści o radnym z Pułtusku, który rzekomo jest sławnym politykiem i wyznał szokującą prawdę o sobie, mianowicie, że jego żona w nocy chrapie. Nie wiem, może jest tak jak w latach 50., kiedy to amerykańskie agencje rządowe rozpowszechniały informacje o UFO, żeby ukryć eksperymenty różne z nowymi samolotami. W każdym razie tak go zatytułowałem, nie wiadomo, o co chodzi. Ale w opisie <clears throat> macie Państwo jeszcze pytanie, kiedy zbieg okoliczności staje się zjawiskiem paranormalnym. Opowiem Państwu dzisiaj trzy historie, którymi chciałbym unaocznić, odpowiedzieć na to pytanie, kiedy zbieg okoliczności staje się zjawiskiem paranormalnym. Pierwsza z nich nie będzie o zjawisku paranormalnym, ale o dziwnym zbiegu okoliczności. A może to było zjawisko paranormalne, może macie Państwo jakiś pomysł. Natomiast dwie pozostałe będą mówić o zjawiskach paranormalnych. Problem jest tylko taki, że ja mówię o zjawiskach paranormalnych, a jestem niewierzący z natury. Przy czym najbardziej nie wierzę ateistom. Dlaczego? Między innymi ze względu na te dwie historie. Co to będą za historie? W dwóch z nich wystąpi postać Roberta Bernatowicza w tle. One są związane z tą osobą. W jednej dodatkowo Miriam Hrušková, a w jednej z tych historii wystąpi budzik. Głównym bohaterem będzie budzik. Na deser opowiem Państwu historię, którą żyła pewna wieś między Kielcami a Krakowem w latach 50. XX wieku, mianowicie historia o chodzącym drzewie. Ponieważ mój ojciec urodził się w tej wsi, matka tam przyjechała powiedzmy z daleka, więc miałem okazję spotkać przynajmniej kilka osób, które twierdziły, że widziały chodzące drzewo, to chodzące drzewo, o którym Państwu opowiem. Na początek jednak historie ilustrujące odpowiedź na pytanie, kiedy zbieg okoliczności staje się zjawiskiem paranormalnym. Dwie te historie. Dlaczego uważam, że to było zjawisko paranormalne? No gdyby mi się ukazał duch, albo Matka Boska, albo jeszcze coś, to pewnie jako człowiek niewierzący poleciałbym do psychiatry.
Chodzi o prawdopodobieństwo. Znaczy, słyszeli Państwo o krzywej Gaussa, krzywa rozkładu normalnego tak zwana. To jako pierwsi zastosowali Niemcy w czasie, kiedy zaczęli szyć mundury na skalę przemysłową. Chodziło o to, żeby każdy żołnierz dostał mundur, a nie tworzyć mundurów, które są zbędne. Krzywa rozkładu normalnego pokazywała rozkład wzrostu. A ponieważ ta krzywa nigdy nie przyjmuje wartości zerowej, więc teoretycznie istnieje pewne prawdopodobieństwo, że do armii zostanie wcielony żołnierz, który ma 20 metrów wzrostu. W praktyce tego prawdopodobieństwa nie brano jednak pod uwagę. Te moje dwie historie, gdyby udało się umieścić na krzywej Gaussa, pewnie znalazłyby się gdzieś w okolicach tego 20-metrowego żołnierza. Najpierw jednak historia, której jeszcze, przynajmniej na razie, może macie jakiś pomysł, na razie nie uważam za zjawisko paranormalne. Jest ona związana z Robertem Bernatowiczem. Otóż kiedyś w dawnych czasach lubiłem sobie posłuchać audycję Roberta Bernatowicza, a ponieważ bawiłem się wtedy w dziennikarstwo, stwierdziłem, że zrobię wywiad z panem Robertem Bernatowiczem. <clears throat> Umówiliśmy się w Warszawie, niedaleko cmentarza na Powązkach. Jak na Warszawę oczywiście niedaleko. No i w pewnym momencie zadzwonił do mnie pan Robert Bernatowicz, powiedział, że on się trochę spóźni, ale gdybym chciał się z nim spotkać wcześniej, to mogę przyjechać na Powązki, bo on tam sprząta grób. Jak gnany ciekawością oczywiście pojechałem na te Powązki i cmentarz na Powązkach był pierwszym miejscem, w którym spotkałem pana Roberta Bernatowicza osobiście. Drugi element tej układanki, która tworzy naszą historię. Jako człowiek stary lubię słuchać starej muzyki, między innymi z krajów socjalistycznych. I w pewnym momencie algorytm na YouTubie podrzucił mi Miriam Hruškovą. Zainteresowałem się tą osobą, ponieważ tak jakoś jej typ urody odbiegał od stereotypu typowej Czeszki. Postanowiłem sprawdzić, dlaczego. Miriam Hrušková, ona ma taki typ urody, jak jest w krótkich włosach, to przypomina kobiety, które mi się kiedyś bardziej, bardzo podobały w dawnych czasach. Sprawdziłem, o co chodzi, ponieważ niestety wszystkie informacje były po czesku, a ja czeski znam słabo, więc zdołałem przeczytać, że ona była nieślubnym dzieckiem Kubańczyka i Czeszki. Spędziła jakiś czas w domu dziecka, później została adoptowana. A potem już mi się nie chciało czytać, bo czytanie po czesku jest dla mnie trudne, a nie wpadłem na pomysł, żeby to przepuścić przez translatora. <clears throat> Otóż jakiś czas temu patrzę sobie w YouTube'a i widzę, Robert Bernatowicz robi audycję o Miriam Hruškowej. Przy czym początek tej audycji ma miejsce na Powązkach, w miejscu, w którym spotkałem pierwszy raz pana Bernatowicza.
Co mnie zainteresowało i dzięki temu dowiedziałem się, że Miriam Hrušková popełniła samobójstwo z miłości. To, czego mi się nie chciało doczytać, doczytał za mnie pan Robert Bernatowicz i dzięki temu, że on nakręcił film na Powązkach o Miriam Hruszczowej, ja się o tym dowiedziałem. Nie traktuję tej historii jako jakieś zjawisko paranormalne, raczej jako zbieg okoliczności. Chyba że macie jakiś inny pomysł. A teraz historia, którą traktuję jako zjawisko paranormalne. Kilka lat, 5, spędziłem w Anglii i tam mieszkałem w takim domu, jedna sypialnia była zamknięta, właściciel trzymał swoje rzeczy. W pewnym momencie budziłem się w nocy i słyszałem, że w tej zamkniętej sypialni dzwoni budzik. On miał taki dźwięk takiego budzika, jak kiedyś były elektryczne, ale jeszcze ze wskazówkami, a tak charakterystycznie pikały. No nie było to nic dziwnego, wytłumaczenie było bardzo proste, po prostu nastawił budzik i on sobie tam pika. Zapomniał go wyłączyć pewnie. No dziwne było może to, jeżeli to faktycznie był ten budzik, że ta bateria jeszcze się nie wyczerpała. <clears throat> No i nie wiadomo, jak długo trzymał te rzeczy w tej sypialni. No ale było to do przyjęcia. Dzwoni sobie budzik. To było między 3 a 4 w nocy zawsze. Potem właściciel zabrał rzeczy, zabrał budzik, przestał pikać. I pewnie bym zapomniał o tej historii, gdyby nie kolega, który kupował sobie samochód. Kolega był mechanikiem samochodowym. Wtedy samochody w Anglii były bardzo tanie, używane samochody oczywiście. On sobie znalazł bardzo dobrej klasy samochód za 3000 funtów. Pojechał do komisu, gdzie był sprzedawany, no i tam trochę zaczął marudzić na ten samochód, więc właściciel komisu powiedział mu, że on go opuści mu 1000 funtów. Kolega stwierdził, że no za 1000 funtów jako mechanik samochodowy on sobie ten samochód doprowadzi do ładu, co bez względu na to, co by tam nie było zepsute. Okazało się, że instalacja elektryczna. Wtedy była powódź jakiś czas temu w Anglii, więc być może ten samochód był popowodziowy, <clears throat> bo po drodze, tam było 100 mil do przejechania, siadła instalacja elektryczna, zamek centralny nie działał, okna jak kolega otworzył, tak zostały otwarte. No i mówi, czy ja bym mógł ten samochód zostawić u was w garażu, wy macie garaż, a u mnie by stał na ulicy, a z otwartymi oknami, no to nie, tak prowokuje troszeczkę. Wstawiliśmy go do garażu, garaż został zamknięty. Między 3 a 4 w nocy w samochodzie włączył się alarm. Dwa razy się włączył, dwie noce. Więc zadzwoniłem do kolegi i mówię, słuchaj, gratuluję, kupiliście sobie samochód z budzikiem.
No, kolega przyjechał, odłączył akumulator, samochód przestał się włączać. Pewnie też bym zapomniał o tej historii, gdyby nie trzeci element. Kiedyś tam pracowałem w takiej agencji rekrutacyjnej, tylko że w biurze. Komuś się spodobało, że znam polski i rosyjski, <clears throat> a że agencja zatrudniała głównie Polaków i Rosjan, więc zatrudnili mnie w biurze. No i wysyłałem ludzi do pracy. Starałem się, żeby mieli transport. Jeżeli nie udało mi się, to woziłem ich albo swoim samochodem, albo starym, zdezelowanym busem. Bus, instalacja elektryczna oczywiście też była zjechana, wszystko tam było zjechane, ale właściciel wychodził z założenia, że jak samochód jedzie, znaczy, że jest dobry. Prędkościomierz pokazywał na przykład między 0 a 40 mil na godzinę na przemian, bez względu na to, czy samochód jechał, czy stał. <clears throat> Za którymś razem, ja rzadko jeździłem tym samochodem, za którymś razem mówię, ale jak głupi jestem, po co ja tak jeżdżę do tego biura po ten samochód? Przecież ja sobie jeździłem na nocne zmiany wozić ludzi, więc musiałem odwieźć ich wieczorem, a odebrać rano. Postawię sobie go pod domem. Niech stoi, nie będę jeździł w tej z powrotem. Między trzecią a czwartą w nocy w samochodzie włączył się alarm. Trzy sprzęty. <clears throat> Wadliwe. Sprawne sprzęty, gdzie zachowywały się dziwne w tym domu. Natomiast trzy sprzęty, które teoretycznie nie powinny działać. Budzik być może z wyczerpaną baterią i dwa samochody z niesprawną instalacją elektryczną budziły się nagle między trzecią a czwartą w nocy i budziły lokatorów, a przynajmniej mnie. Cóż tam się działo w tym domu? Okazuje się, że tam była jakaś tragiczna historia. Mieszkała tam wcześniej jakaś para, kobieta zginęła w wypadku, natomiast jej partner znikł po pewnym czasie. Zostało otwarte mieszkanie, jego wszystkie rzeczy, a człowiek wyparował, nie wiadomo, popełnił samobójstwo, został porwany, przeniósł się do innego wymiaru, nikt nie wie, co się z nim stało. Po prostu człowiek znikł. <clears throat> To jest pierwsza historia i to jest zjawisko paranormalne. Trzy sprzęty w tym samym czasie, wszystkie niesprawne, zaczęły działać. Może to jest zjawisko paranormalne. Druga historia wiąże się z panem Robertem Bernatowiczem. Znowu, jak słuchałem tych jego audycji, to tam zainteresowała mnie taka historia o chłopcu, który pamiętał swoje poprzednie wcielenia. On był rycerzem, zdaje się, z tego co, tak, był rycerzem w poprzednim wcieleniu. Więc przyjąłem do wiadomości, że istnieje Robert Bernatowicz, który twierdzi, że spotkał chłopca, który pamięta swoje poprzednie wcielenie. I pewnie bym zapomniał o tej historii, chociaż mnie zainteresowała, gdyby nie film BBC, ja już nie pamiętam, czy to był po polsku, czy po angielsku. W każdym razie obejrzałem film BBC, gdzie też było o chłopcu, który pamięta swoje poprzednie wcielenie. On mieszkał na jakiejś wyspie, więc telewizja pojechała na tę wyspę i próbowała ustalić czy to, co on opowiada, jest jakoś prawdziwe, jakieś ma potwierdzenie w tym, co tam na wyspie jest. Część z nich się potwierdzało z tych rzeczy, część nie.
Anglicy to robili, więc nie powiedzieli jednoznacznie, czy to prawda, czy to nieprawda. Po prostu przedstawili historię bez konkluzji. Ale co mnie zainteresowało w tym filmie? Otóż zaprowadzono go do psychiatry, tego chłopca. I powiedziano, że jest to psychiatra, który zajmuje się podobnymi przypadkami. Więc ja sobie wtedy pomyślałem, zaraz, jeżeli psychiatra zajmuje się podobnymi przypadkami, to znaczy, że tych przypadków musi być więcej, bo do jednego, dwóch, trzech przypadków nie robi się psychiatry. Takich przypadków musi być więcej. Więc wpadłem na szatański pomysł. Akurat miałem dziecko w tym czasie w wieku mniej więcej odpowiadającym tym dwóm postaciom, więc wpadłem na pomysł, że zapytam moje dziecko, może coś pamięta, ponieważ moje dziecko opowiadało o jakichś ciociach, o dziwnych imionach. Więc siedziałem sobie z nim w pokoju i myślę sobie, zapytam teraz. I w tym momencie z półki spadła figurka. Spadła figurka. Nie była to jakaś stabilna figurka, ona była drewniana na bardzo wąskiej podstawce. Więc pierwsze, no, nikt tamtędy nie przechodził, nie było wiatru, a żaden człowiek ani żadne zwierzę tamtędy nie przechodziło. Więc najprostsze wytłumaczenie, może to drewno, to była drewniana figurka, się wypaczyło i ona sobie spadła. Postawiłem ją w tym samym miejscu, próbowałem ją przewrócić. Nie wymagało to jakiejś dużej siły, ale jednak trzeba było wykonać pewien ruch, żeby ją stamtąd zrzucić. Więc po jakimś czasie wpadłem na drugi szatański pomysł. W tym samym miejscu postanowiłem zapytać dziecko o tę reinkarnację, tym razem już z myślą, ciekawe co się stanie. Pomyślałem to z myślą o kotu. Pomyślałem to patrząc na kota. Kot sobie spał na takiej małej szafeczce, tak z pół metra nad ziemią. Odwróciłem się na chwilę w stronę dziecka, a potem w stronę kota. Już nie widziałem śpiącego kota, tylko tyłek kota. Kot w tym krótkim czasie, kiedy ja spojrzałem na dziecko, musiał się obudzić, zeskoczyć z tej szafki i w czasie tego lotu wykonać obrót. Bo gdyby on nie wykonał obrotu, to widziałbym plecy kota albo bok kota, a widziałem tyłek kota. Kot nie robił nigdy takich rzeczy, kiedy zeskakiwał nawet z wysokiego miejsca, a już dopiero z takiej półmetrowej szafki. Jak on to zrobił, tego nie wiem. Akurat spojrzałem na dziecko. W każdym razie musiał wykonać całą sekwencję ruchów. Obudzić się, zeskoczyć i w czasie tego lotu wykonać obrót. Także ja spojrzałem akurat na kota, kiedy on spadał na przednie łapy, zupełnie odwrócony do mnie tyłem.
Dwie rzeczy, które są prawdopodobne, chociaż nigdy wcześniej ta figurka nie spadła z tego miejsca, ani nigdy wcześniej mój kot nie obracał się w powietrzu, zeskakując z tak niskiej szafki. Zresztą nie wykonywał takiego ruchu, zeskakując z czegokolwiek, a już tym bardziej z tak niskiej szafki. Dwie rzeczy, które teoretycznie mogły się wydarzyć, wydarzyły się konkretnie w tym miejscu. Pierwszy raz przypadkiem, a w drugim przypadku to było intencjonalne. Ja chciałem sprawdzić, czy coś się stanie, kiedy wpadnę na pomysł, żeby zapytać dziecko o reinkarnację. To jest druga historia, którą chciałem Państwu opowiedzieć. A teraz na deser. Historia o chodzącym drzewie. Otóż jest wieś między Kielcami a Krakowem. Tam było, moja matka mieszkała w domu. Przyjechali tam po wojnie. Przed domem był sad, a w sadzie była jabłonka. Przynajmniej kilka osób, które widziałem, twierdziły, że ta jabłonka w nocy się przemieszczała. Gdy ktoś szedł tamtędy w nocy, jabłonka przesuwała się w stronę stodoły i tam znikała. Widziałem kilka osób, które tak twierdziły. Mało tego, dowiedziałem się o historii. Oczywiście starzy ludzie bali się tego drzewa, bali się tam chodzić w nocy. Ale młodzi tacy nastolatkowie, którzy się niczego nie boją, robili sobie challenge. Chodzili tam w nocy oglądać chodzące drzewo. Co się stało z tym drzewem? Otóż jeden z sąsiadów, przerażony tym drzewem, przyszedł i chciał je ściąć. Oczywiście ktoś w domu się obudził i go stamtąd przepędził. Ja jako dziecko jeszcze widziałem tę jabłonkę z tymi śladami na korze były takie blizny i to właśnie, jak mi mówiono, to jest to miejsce, w którym on próbował ściąć to drzewo. Legenda głosi, że w tej stodole, do którego chodziła jabłonka, jest ktoś pochowany. Ktoś został zamordowany i pochowany w tej stodole. Nikt tego nie sprawdził, ale osoby, które spały w tej stodole, twierdziły, że dzieją się tam różne rzeczy, łącznie z tym, że jeden człowiek poszedł tam spać po pijanemu, ponieważ bał się wrócić do domu i w ciągu kilku minut wytrzeźwiał ze strachu. To tyle dzisiaj o moich zjawiskach paranormalnych. Mam nadzieję, że zainteresowały one Państwa. Do widzenia.